Cześć! Witajcie na kolejnym odcinku, w którym będę robiła slime'a według ankiety z Instagrama. Linki do poprzednich odcinków ze slime'ami z ankiet zostawiłam w opisie i jestem bardzo ciekawa, jakiego slime'a dzisiaj zrobimy. Dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział w ankiecie i już zaczynamy. W pierwszym pytaniu oczywiście było do wyboru klej i tutaj wybraliście klej przezroczysty. No to wylewam przezroczysty klej do miseczki. I drugie pytanie. Mogliście wybrać barwnik, czy powinnam go w ogóle dodawać, czy nie. I wybraliście, żebym go dodała. I następnie wybraliście kolor żółty. No to dodaję żółty barwnik. I kolejne pytanie. Czy dodać piankę do golenia? Tutaj jak zwykle wybraliście, żeby ją dodać. No to dodaję. Ok. Dodam może trochę jeszcze tego barwnika żółtego. Będzie taki bardziej intensywny kolor. Dobra, od razu lepiej. Przejdźmy do kolejnego pytania. I tutaj mogliście wybrać brokat. Zdecydowaliście, żeby dodać jakiś brokat i potem wybraliście kolor różowy. Mam tutaj ten różowy brokat. Dodaję go. Zobaczcie, jaki jest śliczny. Następne pytanie dotyczyło glinki. Czy ją dodawać? I wybraliście, żebym ją dodała. I potem wybraliście kolor niebieski. Dodam ją na samym końcu, więc teraz położę tutaj na bok. I potem w kolejnym pytaniu chciałam wiedzieć, czy dodać takie dodatki. Albo takie guziki, albo kolorowe pompony. I tutaj nie chcieliście ani tego, ani tego. No to nie. Potem dam nam do wyboru takie dodatki, literki albo takie słodycze z modeliny. I zdecydowaliście, żeby dodać tutaj coś. I potem wybraliście, żeby to były słodycze. Ok. Zobaczmy teraz kolejne pytanie. Dotyczyło ono złota albo srebra w płatku. I wybraliście, żebym dodała złoto. To to też dodam na samym końcu, jak już slime będzie gotowy. No i na samym końcu ostatnie pytanie dotyczyło aktywatora. Zawsze chcieliście, żeby w ankiecie był też do wyboru aktywator, więc teraz Wam taki wybór dałam. I tutaj wybraliście płyn do soczewek. Ok, to przygotuję sobie teraz ten aktywator. I ja go robię tak. Daję dwie łyżeczki sody.
Na trzy łyżeczki płynu do soczewek. Ok. Dobra. No to robimy. Na razie jest taki. Teraz dodam te dodatki, które wybraliście. Zacznijmy może od glinki. Ok. Teraz ten slime jest taki bardziej zielony. Ta glinka nie do końca się chciała z nim połączyć. Nie wiem dlaczego, może była trochę stara. I takie tutaj zostały nam grudki tej glinki. Ale ogólnie mi się podoba. Wyszedł taki marmurkowy slime troszeczkę. No to teraz dodam kolejne dodatki. Dodam teraz złoto. Myślę, że dodam dwa płatki tego złota. I wiem, że też pytaliście się mnie kilka razy, gdzie to złoto kupuję. Ja je kupiłam sobie na AliExpress. Jeżeli chcecie, to w opisie będzie link do tego złota.
Może dodam jeszcze jeden płatek tego złota, bo tak mało go tutaj trochę. No, dodam jeszcze jeden. Znowu mi się przekleiło wszystko do paznokci, zobaczcie. I na sam koniec słodycze. Te słodycze mam ze strony banggood kropka com. Jak chcecie, to link do tego też będzie w opisie. I gotowe. Mam nadzieję, że dzisiejszy slime Wam się podoba. A teraz jeszcze mam dla Was pozdrowienia. Jeśli chcecie być pozdrowieni w następnym odcinku, to subskrybujcie mój kanał, włączcie dzwoneczek i napiszcie komentarz z hashtagiem gangdzwoneczka. Dzięki za oglądanie, jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapki w górę i do zobaczenia. Pa!